Powiedz, że to nagrywasz, błagam.
Tak, nagrywam to.
Już weź to strzelanina w szkole, kurwa, nazwij, bo to jest dosłownie tak...
Czemu w szkole? To nie jest szkoła. Ej, co ty?
O, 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 o!
Ząbek, ząbek striggerowany!
To jest raincoat, ale dobra, to musi poczekać.
To jest ząbek striggerowany przed nami, ej!
Nie.
Przy, przy, tych, przy tym, przy budce tej policyjnej. Zajebałem go. Nie, nie, typa, typa, typa.
Zombiaka czy typa?
Strzeliłem w niego.
Pierdolę.
Z golasem, ale z chuj. Opaski zrób, opaski zrób, Dąbrowski.
Tam był zielony raincoat.
I bije się, bije się ząbek, bije się ząbek.
Dobra, idę zrobić szybko opaski w kontenerze.
Lutuję go szybko. Nic nie miał. Golasem.
Też nic nie ma w kiblu. Nic nie ma, idziemy.
Co jest?
Dostał ktoś? Ktoś, ktoś upadł, ale nie wiem
Nie, ja nie.
Nie.
kto.
Ja nie.
Zombiak czy... Typ jest naprzeciwko! Naprzeciwko, strzelił mnie. Nie wiem, nie wiem, w jakąś kończynę trafił.
Kręcił się tam, no.
Bandażuję się w kiblu. Kap, musisz się ruszać! Nawet jak strzelasz. Zatrzymuj się tylko, żeby strzelić. Ruszaj się cały czas w tym oknie. Dobra, ściągam lunetę i tego zjebać.
Widzicie go? On tam się chowa za tym.
Dostał. Dostał ten.
O, wybiegł w lewo.
Ten typ dostał za tą stróżówką ze snajpy.
To kończę za betonem.
Za stróżówką zginął, bo tu był, widzisz, naprzeciwko nas, za stróżówką jest trup. Strzelił.
Do betonu on wybiegł w lewo.
Strzelił mi w nogę. Ładowuję maga, mam tylko pół. Osłaniajcie, osłaniajcie, przeładowuję maga. Muszę mieć go załadowanego. Nie mi się amunicja po tej akcji skończy, mam trzydzieści naboi tylko.
Tam z... Jesteś tu.
Podniósł się, podniósł się!
A, X D. No to już się nie podniesie więcej.
Nie no, jest przecież pewnie, pewnie, pewnie się przecież.
Nie podniesie. Czemu?
Na le... Zabijesz go?
No kap go za...
Koleś wstał po prostu.
No nie no, nie, że on żyje,
Nie,
Jest typ!
on się rusza. To...
Typ jest!
nie, no żyje!
Typ jest! Typ jest! Za tobą, za tobą, krążę, za tobą! Za tobą! A, palił mnie. Dobra, po prostu pilnujcie, aż się podniosę. Zabijmy go i stąd spieprzajmy, bo już jest za dużo ryzyka. No bo ja nie mam dużo naboi na blisko, nie? I go próbowałem z jakoś podnieść, to było głupie.
Skurwiłem go.
Nie resuscytujcie, nie resuscytujcie po Nie resuscytuj!
Mam morfin, mam ten, mam...
Albo daj epinefrynę. O dobra, dzięki.
Nie dałem ci jej. Uważaj!
Zabiłem go!
Mam połowę H P.
Kur...
Dalajmy stąd. W głowę mnie w ogóle trafił. Mam body damage.
Gościu ma pepesze. Ten, ten przed, przed, przed nami.
Zginął?
Tak. Mi się wydaje, że tak. Widać jego nogi, tam widać jego nogi. On zginął, no. Dobra, kaplutujesz, bo ja mam mało ammo w magazynku.
Dobra, lutuj...
A ja nic nie mam.
lutujemy i spierdalamy.
A D, A D, K, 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 A D, klikaj, A D, A D cały czas lutujesz. A D, A D.
Miał naboje do twojej broni, dwie paczki.
Eee...
A, dostałem! You are dead. A byłem...
Kapu, nie lutuj, kap, nie lutuj, kap, to, to typ strzela. Nie lutuj.
A najlepsze jest to, że wiesz, że byłem w biegu, nie? To jest najlepsze.
Gdzie, gdzie ty byłeś, gdzie ty byłeś, gdzie ty byłeś, Dąbrowski?
Snajper strzela? Kto to strzela?
Za stróżówką, tam za tym oknem, gdzie zabiłeś typa, bo chciałem szybko pójść po amunicję z niego zlutować.
Kurwa.
Ży żyjecie wszyscy?
Ja żyję, Kap, Kamil, Dąbrowski nie żyje.
Moje ciało jest za oknem, więc gościu go nie zlutuje, wy go zabijecie. Nie, to, to, to nie był dobry pomysł jednak. Biegnę tam.
Szybko biegnij. Tu jest typ, gdzie ja patrzę, widzisz, kap?
To jest...
Tam jest typ. Patrz, patrz, w tą stronę, w tą stronę się patrz. Może ci sprawie pierdolnąć.
Kurwa, nie pamiętam, które to jest miasto. To jest miasto przy do prawej.
Roblido, to jest Roblido, to jest Roblido, to jest Roblido. To jest miasto przy, przy Zenicie.
Dobra, skupcie się. Ja nic nie mówię, skupcie się. Bo dostałem heada na bank, nie? Bo miałem kamzę całą. Dalej, to by mnie nie zabił strzałem.
Biegnę do ciebie, kap, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie, musimy do Dąbrowskiego.
Przy Zenicie. Nie no, nie bierz nic z mojego ciała, bo cię gościu zabije.
Nie, a ja nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie ono jest, wiesz? Nie mam pojęcia.
Za oknem stróżówki, dosłownie przy samej ścianie i jak gościu by mnie lutował, to może go zabić po prostu, bo
Właśnie chcę to, chcę to, kurwa.
ale na spokojnie, nikt mnie nie zlutuje, dopóki tam jesteście.
Ale właśnie nie, nie mam bicia na twoje ciało w ogóle.
No jest przy samej, przy oknie stróżówki, kurwa, mówię ci. Więc gościu go nie zlutuje tak po prostu, więc o to się nie martw. Tylko hełm jest do wyjebania. Wiesz, że musimy wrócić do bunkra po nowe amunicje i wszystko. I kamzy. Szybko się zużyły rzeczy.
Jest typ tutaj!
Tutaj gdzie?
Eee, przy... Z tyłu jakby, le, le... Przy Zenicie, przy Zenicie, kap. Co, obr- chciałby się obrócić.
Nie wiem, ja dwóch typa odjebałem, nie? Słyszę właśnie strzały. Muszę w nich kierunku iść, nie?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, Dąbrowski, nie mam pojęcia.
No w mieście portowym.
Gdzie ty jesteś? Kurwa, nie żyję.
Rzucę, w środku, w środku, w środku jestem środki.
Nie żyję.
Oni się strzelają nawzajem, wiecie?
Weźcie po prostu kamp.
Mapa DayZ R.
Arteria, dokładnie kamp, tak.
Alteria.
Arteria.
Arteria w sumie to jest dobra nazwa.
No chyba rozszarpana arteria, kurwa.
Ty chciał mnie z kuszy zajebać, zajebałem go.
Dobra. Ja pierdolę. Ci goście...
Jak się nazywa ta mapa? Y, Gdzie to miasto?
Alteria.
Ale chodzi mi o miejscowość, gdzie zginęliśmy.
Roblido, Roblido.
Dobra, a teraz zamknij mordę i nie przeszkadzaj Romanowi. Jest jakiś kurwa snajper chyba. Nie wiem do kogo to.
To ty? To ty, to ty, to ty, dobra, dobra.
Nie, tak, to ja jestem w locie.
Osłaniam cię.
Na moich zwłokach.
Tam byłeś dalej.
Kurwa, kałacha nie ma. Zajebał kałacha.
No, no ktoś zajebał, no mówiłem ci, nie widziałem zwłok w ogóle.
Ale snajpa jest. No ktoś tylko podniósł kałacha i spierdolił. Chyba, że go zabiłeś.
Nie wiem, nie mam pojęcia, bo tu dwóch typa za... Typ jest, typ, widzę go, widzę go!
Dobra, wbiegam, wbiegam.
Jest w tych krzakach po, po prawej mojej, ode mnie. Pod drzewem, pod drzewem jest, pod drzewem jest.
Ściągnąć lunetę ze snajpy. Ściągnąć lunetę.
Pójdziesz, nie wiem, czy go nie zabiłem, wiesz? Szturmujemy?
Tylko snajpę. Bo...
Ej. Masz tylko snajpę. On jest pod drzewem, wiesz? Po twojej... W tą stronę, w tą stronę pod drzewem był.
Ty jesteś.
Bo go zajebałem. W lewo. Tu, tu, pod tym drzewem był.
Pod którym?
Tym, tym po, po prawej, tym drzewem najbliżej, tym po, po prawej, po prawej, pod tym po prawej, co widzisz? Tutaj był, no. Zajebałem go? Spierdolił. Zajebałem go.
Nie, nie miał. Repeater tylko. Kurwa.
Tutaj chyba zajebałem.
Ktoś chyba podniósł mojego kałacha jakiś i spierdolił, więc się pilnuj. No chyba ci rzucił tear gas i zajebał kałacha i uciekł.
Możliwe.
No, musimy iść do bunkra. Tylko że mi rozwalił czołówkę też. Mam hełm rozwalony, kamzę mam worn. No, niech kap tu przyjdzie i spierdalamy. Muszę mieć jakąś broń na blisko. Miał jakiś trup?
Eee...
Nie biegaj może tak tutaj.
Dam ci, dam ci, dam ci, dam ci, dam ci, dam ci.
Czekaj, tutaj. Tu miał kamzę, to jest kapa trup?
Dam ci kapa, broń, masz broń kapa, dam ci broń kapa.
To jest kapa trup.
Tak, oddaję ci ją broń kapa, ja wezmę, podniosę, tak, bo ją wyjebałem.
Gdzie jest, gdzie jest?
No, na ziemi podniosę po, na tobie jakby. Kurwa.
Z lewej, tam gdzie tnęliśmy te.
Nie mam nabojów, nie mam nabojów żadnych.
Gdzie jest ten typ?
E, pod tym drzewem, gdzie, gdzie zabiłem typa poprzedniego. Ja nie mam nabojów żadnych.
Ja pierdolę, weź kap.
Pierdalamy?
Pierdalamy.